Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Siemano, siemano, z tej strony Meksykano, witam was serdecznie. Ach, czemu w takim stroju? Och! I złoty łańcuch się pokazał. No słuchajcie, prosiliście mnie wczoraj, żeby wróciły ćwiczenia na śniegu, więc dlatego teraz bez okularów, dlatego z tym łańcuchem, dlatego tak ubrany. Jestem właśnie po nagraniu, za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć moje wypociny. Oczywiście nie bierzcie tego na poważnie, nie są to jakieś poważne ćwiczenia. To ma na celu raczej was rozbawić, niż tam wprowadzić jakąkolwiek kondycję. Chociaż nie ukrywam, słuchajcie, zasapałem się jak pies. <coughs> Zasapałem się jak pies, no ale starałem się przedstawić to jakoś, słuchajcie, na wesoło. Także mam nadzieję, że wam się spodoba. Natomiast zanim jeszcze to obejrzycie, ja tutaj podziękuję wszystkim wspierającym kanał, bo dzięki wam powstają też takie filmy, trochę na rozrywkowo, trochę na wesoło. Czasami pogadam, czasami próbuję coś zrobić na wesoło. Także dzięki wam powstają takie filmy, dzięki wam będą już niedługo wyjazdy, czy o czym się przekonacie. O czym się przekonacie. Jak zwykle nie mówię wszystkiego, <laughs> jak to w świecie bywa, gdzie jest dużo hejtu. Więc ja teraz pozwolę wymienić wspaniałą top 10 i nie tylko, bo tutaj jeszcze, jak nigdy dotąd, po raz pierwszy zwrócę uwagę na donatujących na czacie i to jest Kamil Kuternowski. Kamil Kuternowski przekazał bardzo dużo pieniążków, bardzo dziękuję, na pewno się nie zmarnują, na pewno jakoś się tam będziemy wykorzystywać do wyjazdów, bądź też do innych rzeczy. I Scyzor.pl, z którym nawiązałem kontakt, Scyzor.pl, pozdrawiam serdecznie. A teraz wspaniała top 10 i wspaniały, jakże zacny, jak zawsze na pierwszym miejscu od dłuższego czasu. Od dłuższego czasu <coughs> Od dłuższego czasu Halski, bardzo ci dziękuję. Serbiano na miejscu drugim, nie wiem, który to już jest Serbiano, czy to Serbiano, Serbiano, czy Serbiano, nie Serbiano. Mniejsza o większość, Serbiano wpłacił również kwotę wspierającą. Serbiano, przekonasz się, że będą wyjazdy i będzie ci głupio, zobaczysz. Kolejna osoba to byłem piłkarzem, zostałem hejterem, również dziękuję, aż na trzecie miejsce wbili, to się jeszcze chyba nie zdarzyło. Kowalscy stali donatujący i wspierający, bardzo wam dziękuję. Adrian z Żychlina, zdrowia przede wszystkim życzę, bo to jest najważniejsze. Złośnik z Białego, Kolejna osoba, nie pozdrawiam, no cóż. Teraz Halski fejkowy, oczywiście, że tak, po raz drugi. Pepe i na miejscu 10 John Dyer. Chyba znowu źle wymieniłem, bo ja nie mogę, kurde, bo macie takie niki, że ja nie mogę sobie, kurde, tego wymówić. Także dziękuję naprawdę wszystkim, wszystkim wspierającym. No i za to, że dajecie mi tą siłę, że ten napęd dajecie, bo <laughs> wiadomo, że nie ukrywam tutaj bez wsparcia nie tylko psychicznego, ale i finansowego byłoby krucho i to chyba nikt chyba nie ma tu czego nawet ukrywać, wiecie, i robić z siebie nie wiadomo kogo, więc ja mówię otwarcie i szczerze, jak to wygląda. Także bardzo wam dziękuję. Cóż, niedługo wyjazdy, zimy coraz, coraz, coraz mniej zostało do końca, więc będzie na pewno bardziej realistycznie i ja myślę, że przetrwamy tą zimę. Jak przetrwamy, ja mówiłem, jak przetrwamy zimę, to już nas nic nie ruszy. Także pozdrawiam was serdecznie, zapraszam na film. I kurde, aż mi kolano boli od tego ćwiczenia jednego. Cholera jasna. Pozdrawiam i zapraszam na film. Ćwiczmy z Mexicano. Siemano, siemano i z tej strony wasz trener personalny Mexicano. Witam was serdecznie. Mówiliście, że dawno nie było ćwiczeń. Pewnie wasze stawy już się zasiedziały, a ja cały czas w formie, cały czas ćwiczę. Więc dzisiaj zaczniemy na nowo ćwiczenia. Ćwiczenia, które pomogą wam w dotarciu i z kontaktu z Krzysztofem K. Więc zaczynamy. Od czego zaczniemy? Od marszu. Od marszu, bo przecież musimy tam dojść. Musimy dojść na szkolną, nie w sensie dojść, tylko dojść na szkolną, więc zaczynamy. Zaczynamy ćwiczenia i szybki, energiczny marsz. Idziemy, słuchajcie, pamiętajcie, idziemy na szkolną, niesiemy torby. Torby są ciężkie. Szkoda, że nie mam toreb. Gdzie są torby? Niech ktoś mi powie. I idziemy. Można też na wyprostowanych nogach. Też można tak właśnie ćwiczyć i w ten sposób idziemy i te ćwiczenie powtarzamy, słuchajcie, powtarzamy przynajmniej dziesięciokrotnie, zanim dojdziemy, cały czas idziemy, cały czas idziemy, <laughs> zanim dojdziemy do sedna sprawy, czyli dojdziemy do Krzysztofa, dochodzimy do Krzysztofa, nie przestajemy maszerować, tupiemy nogami i musimy przecież zwrócić na siebie uwagę, a więc będzie trzeba machać, machamy rękoma, machamy do Krzysztofa, niech Krzysztof nas zobaczy, kiwamy głową, kiwamy głową i machamy rękoma. Krzysiek może widzi, może nie widzi, nie rzucamy przedmiotami, nie rzucamy kamieniami, machamy rękoma. Krzysztof na pewno nas zobaczy i tak, takie ćwiczenie przez 5 minut gwarantuję, więc zaczynamy jeszcze raz od marszu. Idziemy na szkolną, dochodzimy na szkolną, dochodzimy w sensie dojścia i machamy, machamy, słuchajcie, machamy do Krzysztofa. Może nas zobaczy, może nas przyjmie, może będzie na tyle miły, że nas gazem nie ugości.
Przypuśćmy, że tak się stało, że Krzysztof wychodzi. Wyszedł, my machaliśmy, machaliśmy, podskakujemy nawet możemy podskakiwać. Podskakujcie, może zobaczy nas przez bramkę. Tak, pokażcie mu, że ja jestem, mam paczki, dwie. W dwóch rękach trzymajcie paczki, nie w jednej. Jak macie batonik, rozłamcie na pół. Będą dwa. Dwa batoniki, zawsze to o jeden więcej. I podskakujemy. I słuchajcie, jest Krzysztof. Jest Krzysztof i co my wtedy robimy? Stajemy na baczność. Stajemy na baczność i kolejne ćwiczenie. Kłaniamy się. Skłony. Kłaniamy się dla Krzysztofa. Wszędzie się kłaniamy dla Krzysztofa. Dupkę pokazujemy, piękną. Tutaj, pośladeczki. Pyk. Może Krzysztof będzie zainteresowany. Może tyłem się obrócimy. Właśnie w ten sposób. I kłaniamy się. Kłaniamy się na lewo, na prawo. Krzysztof na pewno, na pewno będzie zadowolony, jeżeli będziecie się kłaniać. Kłaniać się w pas, jak najniżej. Jak najniżej się kłaniajcie. Krzysztof może was przyjmie, bo przecież macie dwa batoniki w ręce zamiast jednego. Więc jest duża szansa i duże prawdopodobieństwo, że dostaniecie się w końcu do środka. Do środka, czyli na podwórko Szkolnej 17, a tam co? Robimy przysiady, ponieważ Krzysztof zaprosi nas na jakże wspaniałą ławkę drewnianą, więc siadamy. Siadamy na ławkę, ręce przed sobą, może też do siebie, jak sobie chcemy. I siadamy. Siadamy na ławeczkę, dupeczką, wypinamy się. Wypinamy się po kolei i siadamy. Krzysztof musi widzieć, że jesteśmy zadowoleni, więc uśmiech musi być na twarzy, że się cieszymy i siadamy. Siadamy sobie na ławeczkę. Siadamy. Jakże wspaniałe ćwiczenie i zacne. No i dochodzi do rozmowy. Dochodzi do rozmowy i to jest bardzo ważne ćwiczenie. To musicie wyćwiczyć na pewno, na 100%. Na 100% musicie wyćwiczyć, ponieważ Krzysztof musi być przekonany, że wy go rozumiecie. Bo Krzysztof będzie opowiadał wiele historii, wiele historii. Więc trzeba ćwiczyć teraz trening głowy, że my go rozumiemy. Przytakujemy, kręcimy głową, że nie, z niedowierzaniem, ale przytakujemy. Przytakujemy i kręcimy głową. Dajemy batonik jeden, drugi, ale tak. Mówimy, że tak. Zgadzamy się z tobą. Uśmiech, pamiętajcie uśmiech. Uśmiech musi być. Tak jest. Kręcimy głową, uśmiechamy się i pięknie, ładnie. I niedowierzanie, i niedowierzanie. Można też ręce składać tak. Ola Boga, ola Boga. Pamiętajcie, im bardziej będziecie pokazywać Krzysztofowi, że jesteście zainteresowani jego historią o rosnących kamieniach, muchach latających po całej Europie i nie tylko. On będzie jeszcze bardziej zadowolony, więc nie dowierzamy. Kręcimy głową, kręcimy i przytakujemy, przytakujemy, przytakujemy. A potem, słuchajcie, Dojdzie do sytuacji, że Krzysztof poprosi was o pieniądze i kolejne ćwiczenie. Musicie to wyćwiczyć perfekcyjnie. Musicie pokazywać, że wy nic nie macie. Więc rozkładamy ręce. Nie mamy nic. Nie mamy nic. I wstajemy z ławki, nie mamy nic. Wstajemy z ławki, nie mam nic. Z ławki wstajemy, nie mam nic. Nie mam nic. Ale też musicie kręcić głową, żeby cały czas, żeby przytakiwać, że jego historia jest prawdziwa. I siadamy na ławkę i pokazujemy, nie mamy nic. I nie mamy nic i kręcimy głową. Jest to trudne ćwiczenie, ale jak to wyrobicie, gwarantuję, że Krzysztof przyjmie was następnym razem. Także tym, którym się nie udało wejść na posesję Krzysztofa, ćwiczcie, ćwiczcie z Meksykiem. Następne ćwiczenia będą obrona przed Krzysztofem, a wtedy to już będzie o wiele trudniej, o wiele gorzej. Będą uniki, będą zaniki, będą odskoki, przeskoki. Także najpierw wyćwiczcie manewr, kiedy wam się uda realnie wejść do Krzysztofa na podwórko. Pozdrawiam serdecznie. Mexicano TV zamyka teraz drzwi. Ćwiczcie, ćwiczcie, ćwiczcie. Power jest siła.